Cześć, tu Adam z Organic Life, Ciało, Emocje, Relacje i Success Mind, ustawienia systemowe i mentoring dla firm. Jestem terapeutą alternatywnym, nauczycielem medytacji i przewodnikiem duchowym. Witam Cię na wideo promującym mój autorski kurs OrganicMind, który ma na celu podnoszenie poziomu świadomości i oswobadzanie Cię z niewspierających przekonań. Jesteśmy w tym momencie w module pierwszym, który zajmuje się toksycznymi emocjami. To tylko i wyłącznie tak strasznie brzmi. W dużym skrócie chodzi o to, że nasz umysł w swojej esencji jest wolny, pełen radości i miłości, ale gdzieś po drodze odziedziczyliśmy programy, które blokują naszą spontaniczność, które blokują nasz przepływ miłości, które blokują przepływ radości przez nas. I jedyne, co tak naprawdę musimy zrobić, to zrozumieć, że są to tylko i wyłącznie programy i ponieważ są to programy, można je zmienić. I tym się właśnie tutaj zajmujemy. W module pierwszym zajmujemy się tymi stosunkowo najcięższymi energetycznie programami, które nas ograniczają, takimi jak wstyd, jak lęki, jak niskie poczucie własnej wartości, jak poczucie powinności i brak kontaktu z ciałem. O wiele bardziej istotnym od tego, w jaki sposób to nazywamy, jest to, w jaki sposób tak naprawdę pojawiają się one w naszym życiu. I dobra informacja jest taka, że w głównej mierze po prostu je dziedziczymy. Nasz umysł nasz mózg w momencie, kiedy się rodzimy, działa praktycznie jak gąbka, co znaczy, że obserwujemy wszystko na zewnątrz i chłoniemy to, przesiąkamy pewnego rodzaju przeświadczeniami i programami, ale te przeświadczenia i programy można zmienić. Wystarczy je odszukać i zacząć świadomie z nimi pracować. I to jest przekaz, który chciałbym, żebyś zapamiętał, zapamiętała z tego nagrania, że to wszystko można zmienić. Większość z tych programów niestety jest nieuświadomiona. Co znaczy, że możemy nawet zostać dyrektorem wielkiej firmy i być całkowicie nieświadomym tego, że gdzieś na poziomie wewnętrznym czai się w nas wstyd. Że gdzieś pod tym wszystkim czai się niskie poczucie własnej wartości. I właśnie dlatego opowiadam o tym w taki sposób, żeby przypadkiem nie okazało się, że na samym początku zajmujemy się rozwojem duchowym, mówimy o wielkich rzeczach, ba wręcz próbujemy nauczać innych, a sami nie mamy załatwionych podstawowych konfliktów w naszym wnętrzu, z nami samymi. Nie mamy autentycznej, nie zbudowaliśmy autentycznej relacji z samym sobą, z samą sobą. A więc rozwiązanie tych podstawowych konfliktów jest kluczowe do podniesienia jakości naszego życia. Do tego, by potem wszystko przychodziło o wiele łatwiej. Relacje, przeżywanie emocji, wyższe emocje, rozwój duchowy i tak dalej. Ale ten rozwój tutaj będzie bardzo trudny, jeśli na samym początku nie skupimy się na tych podstawowych konfliktach, które w nas funkcjonują. I tak jak powiedziałem, w głównej mierze dziedziczymy to. Coś się wydarzyło na wojnie. Coś się wydarzyło w życiu mamy, coś się wydarzyło w życiu taty, coś się wydarzyło w życiu naszego rodzeństwa. Wywarło to na nas silny wpływ i wydaje nam się, że jest to tak istotne, że wpływa dalej na nasze życie. Ale w rzeczywistości tak nie jest. Nasz mózg i nasz umysł ma doskonałą zdolność do zapominania. Trzeba tylko i wyłącznie wiedzieć, w jaki sposób oswobodzić się z tych programów, w jaki sposób je odinstalować z naszego umysłu. I tego dotyczy cały ten kurs, a w szczególności pierwszy moduł, który skupia się na tych najcięższych energetycznie emocjach. Jeśli Cię to interesuje, to zachęcam Cię do tego, żeby przejść do poszczególnych wideo, gdzie omawiam właśnie wstyd, lęki, niskie poczucie własnej wartości, poczucie powinności, powrót do ciała, czyli brak kontaktu z ciałem de facto, w których już szczegółowo opisuję te wszystkie podpunkty, żeby sprawdzić, czy któryś z tych podpunktów właśnie z Tobą rezonuje i czy chciałbyś, chciałabyś nad nimi świadomie popracować. Jeśli to wideo było dla Ciebie ważne, istotne, jeśli czujesz, że komuś może pomóc, to gorąco Cię zachęcam do tego, żeby pozostawić komentarz, żeby to wideo zalajkować, żeby udostępnić to nagranie. Zapraszam na sesje indywidualne, zapraszam na kurs. Wszystkiego dobrego, trzymaj się ciepło, do zobaczenia.